O, dzisiaj trochę o strefie umiarkowanego dobrobytu. Więc tak, jeżeli chodzi o strefę umiarkowanego, bardzo umiarkowanego dobrobytu, niesamowite jest dla mnie, jak się pisze o Chinach w Polsce. Nie tylko dlatego, że na przykład Amerykanie mają komputery kwantowe, a Chiny nie. Nie tylko dlatego, że jeżeli Chiny zajmą Tajwan, to chyba tylko przez zawał serca ze strachu u Tajwańczyków, bo Mistrali ani niczego takiego nie mają, żeby przewieźć inwazyjnie oddziały. Mogą rakietowo zniszczyć Tajwan, no ale wtedy go nie zdobędą. Tajwan jest przygotowany raczej na walkę, więc tak do końca zniszczony nie będzie. Także nie tylko z tego powodu, że inżynier w Chinach to jest prasa, tak samo w Indiach, a inżynier w Stanach to jest most na rzece Dump Creek, trzeba przerzucić tak i tak i tylko to jest inżynier w Stanach. Czyli jest manipulacja, są inżynier, manipulacja wszystkimi danymi gospodarczymi, sztuczne tworzenie mieszkań bez końca, wskutek czego nie możemy być absolutnie w ogóle pewni, jaki tak naprawdę się mają Chiny ekonomicznie. Ale najbardziej mnie dziwi to, że się uważa, że Chiny wiele dokonały. To w pale się nie mieści. Przecież ich jest 1 400 000 000. A oni dokonali tego, że zbudowali kilkanaście dużych miast i trochę mniejszych i trochę linii kolejowych i jeszcze wyciągnęli około 300 milionów ludzi z biedy. I teraz tak, gdyby to był... Musimy pamiętać, że tą biedę sami sobie zafundowali, tak? Przez kretyńskie pomysły Mao Zedonga. I Chiny robią wrażenie tylko na kogoś, na komuś, kto patrzył wyłącznie na inne strefy świata, tak? Zapomniał, że Chiny są takie wielkie, że one w ogóle gdzieś są, że są uśpione. Obecnie Chiny to około 300 milionów Węgrów i miliard Somalijczyków. Mniej więcej to jest ten poziom życia, tak? Miliard Somalijczyków i 300 milionów Węgrów. Czy to robi na mnie wrażenie? Nie. Gdyby Chińczyków było 500 milionów i 300 milionów Węgrów i 200 milionów Somalijczyków, to by to robiło wrażenie. Gdyby Pakistan zbudował 10 nowych miast, to by Pakistan robił na mnie wrażenie ze swoimi 200 milionami. Ale Chiny są tak olbrzymie, że to nie robi na mnie wrażenia. Jeżeli ktoś pamięta, jak wielkie są Chiny, to jak to te wyniki mogą robić na kimś wrażenie?
Nie, nie robi właśnie ze skrajnego ubóstwa, ponieważ skrajne ubóstwo wystarczy cokolwiek im dać i już jest dobrze, tak? Na początku jest bardzo łatwo budować gospodarkę, potem jest dopiero problem. Oni zbudowali miasta, gdzie miast nie było i bez końca pokazują ten Pudong tam w Szanghaju i tak dalej. No ale nie pokazują tych sypiących się miast pustych, niezajętych, które zupełnie są no niezajęte, tak? Są tylko do powiększania sztucznie PKB, tak? Równie dobrze mogliby wysyłać jakiś towar i zatapiać go w oceanie i mówić, że PKB, nie? No, <laughs> produkować coś, wysyłać w Morze Południowochińskie, zatapiać i tyle. Tak, no po prostu tam jest tak, że mało kto żyje w dobrobycie. W dobrobycie żyje partia komunistyczna, a oni żerują na reszcie Chińczyków. 90 milionów członków partii komunistycznej żeruje na nie członkach partii komunistycznej. No po prostu to jest, co tam się dzieje. Dla niepoznaki jest też dodane kilka malutkich partyjek, które nie mają na nic wpływu. Tak samo jak PZPR, że były też takie malutkie partyjki, jakieś tam SD czy coś. Tak to wygląda. I teraz tak, ale jak chcesz, można pojechać do Szanghaju, ale to wtedy ubezpieczenie ma tylko mieszkaniec Szanghaju albo Guangzhou, albo coś. Inaczej jest tam generalnie prawny apartheid, tak, więc wszyscy oni kłamią. Góralczyk kłamie najmniej, Pyfel trochę więcej, a Ślazyk, czy jak Ślazyk, Ślązyk jeszcze więcej. Tak to wygląda. Więc nie wierzcie tym głupotom ani kanałom chińskim dla Polaków. Kompletnie na mnie ten kraj wrażenia nie robi. To by robiło, ich osiągnięcia by robiły wrażenie, jakby ich było 5 razy mniej. To wtedy tak. A tak to sorcia, ale to jest po prostu zaprzestanie. Oni po prostu to, co oni zrobili, to jest wydarzenie epokowe dla Chin. Oni przestali niszczyć swoją gospodarkę. I zastanawiam się, kiedy przestaną niszczyć też swoją kulturę, bo to nadal robią. To znaczy kultura chińska kwitnie raczej na Tajwanie i w Singapurze niż w Chinach kontynentalnych, gdzie się zwalcza wszystko, prawda? Zwalczało się Falun Gong, zwalczało się tą duchowość chińską, także niszczy się zabytki różnymi tam rzekami przerzucanymi w tej we w te. Rozwój jest dosyć taki ryzykowny, bo na przykład ta tama kilku przełomów, 5 przełomów, wszystko tam musi być wielka tama, wielki kilku przełomów, wielki skok, wielki smok. <clears throat> W ramach planu umiarkowanego dobrobytu.
To jak to ta tama jebnie, to zaleje 35 milionów osób. Najbardziej niebezpieczna energia na świecie to energia wodna, pamiętajcie o tym. Jak będą was straszyć wszystkim, tylko nie wodą, to pamiętajcie, najgorsza jest energia wodna. Nie, Chiny nie stanowią żadnej alternatywy cywilizacyjnej wobec Zachodu. Chiny cały czas kombinują, jak tutaj partia komunistyczna się boi buntu cały czas i w różnych wewnętrznych prowincjach robią jakieś różne pomysły typu demokracja konsultatywna i tak dalej. Oni się strasznie boją buntu. I ponieważ się boją buntu, no to będą kombinować, interesują się, jak wprowadzać jakoś tę demokrację tak, żeby jej nie wprowadzić. No, to jest coś takiego. Oni strasznie się zesrali ze strachu, kiedy była arabska wiosna, no bo to wróżyło upadek wszystkich takich reżimów, tylko niektóre upadły. Tak, tam jest możliwe, że ten miliard Somalijczyków się zbuntuje przeciwko 350 milionom Węgrów, dokładnie. I strefę umiarkowanego dobrobytu szlag trafi, bo biedni będą chcieli mieć udział w tym strefie umiarkowanego dobrobytu. Partii komunistycznej sprzyja to, że kraj jest wielki jak kontynent, chociaż nie tak wielki, jak wam się wydaje, bo Chiny są zamieszkałe tylko w tym takim kawałku nad oceanem, w tym 30, tam 37%, tak? Potem zaczyna się ta strefa, gdzie nie za bardzo jest możliwość utrzymania plonów na takim poziomie, żeby tam mogło coś gęściej się mieszkać. Także tak to wygląda. Także. W Chinach wszyscy chcą być inżynierami, naukowcami, ale mało komu pozwalają. Poza tym Chińczycy tacy są niby genialni, a ciągle kradną technologię na zachodzie, ciągle wysyłają studentów na zachód i są te instytuty Konfucjusza, które szpiegują dla Chińczyków i które są wszystkie takie instytucje, tam Instytut Goethego, Alliance Française, British Council też szpiegują, dlatego w Rosji na przykład British Council nie może działać, bo to wrogie państwo jest, co jest dobrą informacją dla nas. No. Także tak to wygląda. Nie, to są bzdury. Jest około 300 milionów tych mieszkańców w pasie wybrzeżowym, że tak powiem. Może 350. W każdym razie tam jest taka sytuacja, że Że tak, ludzie by chcieli być inżynierami i tak dalej, chociaż też nie wszyscy, natomiast inżynier tam oznacza na przykład kogoś, kto nadzoruje jakąś tam prasę w fabryce, a niekoniecznie kogoś, kto stoi przy desce kreślarskiej, rzeczywiście robi jakąś inżynierską robotę. O tym też pamiętajmy, że jest manipulacja słowami i tak dalej. Krótko mówiąc, Chiny są tak ze cztery razy, to nie jest tak, że Chiny nie osiągnęły nic. Ja tego nie powiedziałem. Ja tylko powiedziałem, że nie wierzę do końca w ich samoloty i ich osiągi J-20, nie wierzę w ogóle w ich termojądrowe, nie wierzę w ich samodzielność rynkową, bo by się zachowywały inaczej. Poparliby Rosjan, muszą jechać na rynku, nie mają rynku wewnętrznego ciągle dobrego. Chińczycy za dużo oszczędzają, to jest ten problem, za mało konsumpcjonistyczni są, więc to musi Zachód być, dlatego porzucili Rosjan, to jest objaw słabości, a nie siły. Nie wierzę w ich dane gospodarcze, ponieważ je fałszują i nie wierzę, i budują już puste mieszkania, puste osiedla, które się zawalają, nawet nie są tak robione, żeby przetrwały, tylko żeby wyłącznie. I teraz był ten gość, który prowadzi kanał Serpentsa, zobaczcie sobie go. Facet z RPA, który właśnie to obnażył, oczywiście jest persona non grata, dlatego te wszystkie pyfle, góralczyki i inne, oni wszyscy mówią o Chinach dobrze lub w ogóle, bo inaczej by ich nie wpuszczą do szanghajskiego smogu, no to jest tylko to, no. Ja to wprost powiedziałem Pyflowi na przykład. To jest obrzydliwe w ogóle, co on robi, że jeszcze on się śmie oburzać, że ludzie nie ufają Bartosiakowi, drugiemu ściemniaczowi. Także nie chciałbym żyć ani w Chinach, ani w Indiach, ani w Indonezji. Dobra. Tak to wygląda. I po prostu Chiny są tak w waszej wyobraźni nadmuchane ze 4 razy i tyle. I dlatego stwierdziłem, że osobny film na ten temat się... Nic nie odpowiedział, co ma odpowiedzieć. Wie, że mówię prawdę. Co ma odpowiedzieć? No handluje z Chińczykami, co ma zrobić, tak? Mógłby nie kłamać, mógłby stosować się na zasadzie nie mówić źle albo... Problem polega na tym, uczciwy człowiek, jeżeli nie może mówić prawdy, to nic nie mówi. Tak? A on chwali i mówi i kłamie, że Chiny chcą tylko handlować. Nieprawda. No. Oczywiście, że Korea Południowa jest lepsza niż Chiny. Dobrze, to tyle. Także sie za uwagę i do zoba.